Pan.
Polacy są najbardziej rozbrojonym narodem w Europie?
To niech mi pan wytłumaczy w takim razie. A pan by chciał rozdawać broń w tej chwili?
Bym wolał sprzedawać, natomiast chciałbym, żeby Polacy mogli kupić broń trochę łatwiej.
To się panu udało, przyznaję. Ja uważam, że to prawo, które mamy dzisiaj, jest dobrze skonstruowane.
A mnie zastanowił taki fragment w pana biografii.
Mhm.
Jakby pan opisywał, jak miał pan 18 lat i był pan w liceum i był pan u kogoś, kto miał 100 sztuk broni.
Mhm.
I pisał pan, że strzelałem wtedy ze wszystkiego, nawet z Magnum, urywa ręka, ale również z Glocka, Berety i tym podobnych.
To prawda. W Polsce też może pan.
Dlaczego młodzi Polacy, osiemnastolatkowie są pozbawieni takich przyjemności, a w Stanach można?
Ale też w Polsce pan może. Ale też w Polsce. Ale po pierwsze, to znaczy, jeżeli pan chce mnie naciągnąć na to, żebym ja chwalił amerykański system dostępu do broni, no to się totalnie tutaj różnimy.
Mhm.
To znaczy, więc ja nie jestem za tym, żeby dostęp do broni był tak łatwy jak w Stanach Zjednoczonych.
Ja wiem, dlatego pytam. A zrobił pan komuś krzywdę, strzelając z tego Magnum w Stanach Zjednoczonych, mając 18 lat?
Żeby to było jasne. Żeby to było jasne? Nie, bo strzelałem na strzelnicy. A słyszał pan o tym, jak przez morderców, czy nawet przez dzieci są mordowane inne dzieci w szkołach w Stanach? Znaczy, znowu pan próbuje doprowadzić, bo to zawsze każdą dyskusję można doprowadzić do absurdu. To znaczy, jeżeli mnie pan pyta, czy chciałbym zaostrzenia przepisów. Nie chciałbym zaostrzenia przepisów.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli mnie pan pyta, czy chciałbym, żeby prawo dostępu do broni wyglądało tak jak w Stanach Zjednoczonych, nie, nie chciałbym. Nie chciałbym.
Nie o to pytam. Pytam, czy gdyby była ustawa, która trochę luzuje Polakom dostęp do broni.
Ale znowu, co to znaczy trochę luzuje? No to znaczy, porozmawiajmy, bo to jest znowu pewnego rodzaju absurdalna dyskusja.
Mówię. Rozmawiałem tu z Karolem Nawrockim. On dostał prawo do posiadania broni do ochrony osobistej. Mało komu się to udaje.
Mhm.
On mówił, że w tym roku w jego województwie udało się aż 4 osobom. Wydaje mi się, że to mało. Mi się nie udało dostać prawa do posiadania.
A ma pan taką potrzebę?
Miałem. Byłem właścicielem kantoru, byłem napadany, nosiłem przy sobie duże ilości gotówki.
No ale jeżeli pan ma...
Miałem sklep z bronią. To jest absurdalne. Miałem sklep z bronią. W moim sklepie były kałasznikowy, dubeltówki i tak dalej.
Ale
I mogłem... No, normalnie miałem dziesiątki, jeżeli nie setki sztuk broni, ale mi nie można było pozwolić na posiadanie broni.
jeżeli by pan...
Policja powiedziała, że mogę się bronić roletami antywłamaniowymi, czyli przychodzi ktoś do mnie do sklepu, napada mnie, chce mi zabrać 10 kałachów, które mam na magazynie, to ja mam mu wtedy powiedzieć: panie, ale ja mam tam rolety antywłamaniowe, bój się pan i uciekaj. Tak wygląda w tym momencie prawo w Polsce, którego nie chce pan zliberalizować.
Jeszcze raz. Nie chcę zliberalizować.
Rozumiem, to mamy protokół.
Proste.